Hejka widzowie, dzisiaj mam taki zeszyt w kratkę i dzisiaj pokażę wam, co w nim piszę. Tutaj najpierw jak się nazywam. Ostrość, ostrość proszę mi tu. Halo, halo. Dobra, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale to jest, o właśnie, mini chocolate i ten emoji i anioł, słońce, tęczowa panda, pizza, telepizza. Tutaj napisałam po ukraińsku, że po polsku, a potem po ukraińsku. Halo, ostrość. Ostrość. Kurde. Zbyt chyba za... Tutaj też nic nie widać, jak zwykle. Tutaj, że BFF. Tutaj serce. Tutaj napisałam, a tutaj to tylko takie tęczowe i kotki, listki i tutaj jeszcze napis będzie, a tutaj jeszcze nie wiem. Więc tak, dzisiaj tylko na chwilę będziemy, bo nie mam tyle tak czasu. Mam bardzo dużo, więc bye bye. Dajcie suba, łapkę w górę i miłego oglądania. Znaczy, co ja gadam. <laughs> Dobra.